Witam Państwa. <clears throat> Dzisiaj mamy 17 listopada 2019 roku. Jesteśmy na przeglądzie odmian pszenic ozimych. Chciałem pokazać kilka odmian, które były siane w jednym czasie. No i zobaczymy, jak się rozkrzywiły, w jakiej fazie wyglądają. Tutaj jest 6 odmian pszenic, 3 odmiany uściste, <clears throat> 3 odmiany nieościste. Jest tutaj odmiana Belisa, od której zaczniemy. Tak wygląda ta pszenica. Jest tutaj przeorany bardzo duży poplon łubinowy, łubin z Gryko. Był bardzo duży poplon i jest troszkę tej próchnicy dosyć dużo. Są rośliny, które gdzieś tam niektóre łapią już 3 rozkrzewienia, ale w większości mają po 2 rozkrzewienia. <clears throat> No ta odmiana akurat zawsze ładny plon daje i ładnie wygląda. No zobaczymy, jak tego roku też ładnie dosyć wygląda. <clears throat> No ale zobaczymy. Tutaj jest odmiana Kilimandżaro. Kilimandżaro, powiem szczerze, mam ją pierwszy raz, bo Belisa jest drugi raz, ale Kilimandżaro jest pierwszy raz. <clears throat> Jest zdrowa, jest lepiej rozkrzywiona, bo ma już po 3 rozkrzywienia, małe, ale są. Tak wyglądają rozkrzywienia. I też ładnie wygląda. Po prostu jest niziutka, ma krótki liść. Szczerze mówiąc, tutaj jakbyśmy ją wyrwali, jedną roślinkę, to widzimy, że jest tutaj już jedno rozkrzewienie, drugie, trzecie i czwarte. No tak jak mówię, jest naprawdę ładnie, ładnie się rozkrzywiła. Tutaj zaraz przejdziemy na odmianę <clears throat> Spirella, to już jest oścista. Tutaj tylko jeszcze pokażę, tam troszeczkę w oddali jest mewa oścista. Drugi rok u mnie posiana, no jest naprawdę śliczna.
Ładnie się rozkrzywiła i naprawdę ładnie wygląda. Ale tego roku też bardzo ładnie wyglądała w ogóle, jak to mówią, przed zbiorem. Ale plon tak w granicach 6 ton. Także rewelacji aż takiej nie było. No ale to nowa odmiana. Przysiałem jeszcze raz. Tutaj jest właśnie ta Spirella odmiana. Naprawdę wygląda ładnie. Ma strasznie długie liście. Liście ma naprawdę... Zaraz tutaj wyrwiemy. O, akurat się ładnie wyrwała jedna roślinka, czyli mamy jedno, drugie, trzecie rozkrzywienie. Trzy rozkrzywienia, ale liść. Ciężko mi to będzie pokazać, ale zaraz łapiemy. Zaraz, zaraz. Po prostu liść jest dłuższy jak dłoń. Niektóre liście to łapią pewnie z 20 cm. Jest tak naprawdę długi liść ma. Nie wszystkie, ale w większości. Ale bardzo ładnie wygląda. Szybko startuje. Po prostu praktycznie najszybciej z tych odmian wszystkich wystartowała i bardzo ładnie tego. Tutaj już jest odmiana Hondia. Tylko może przejdziemy, bo tu jest droga. Przejdziemy może tutaj. Tutaj jest <clears throat> odmiana Hondia. Hondię mam drugi rok. Tego roku byłem z niej naprawdę zadowolony, bo ładny plon dała. I tak wygląda. Jest troszkę ciemniejsza, bo Spirella jest jaśniejsza, najjaśniejsza, szczerze mówiąc. No ale jest to odmiana, która jest najwcześniejsza, Spirella. Prawdopodobnie ma wyjść razem z jęczmieniem ozimym, także no, jeszcze szybciej niż rzepak. Tutaj jest właśnie wszystko zasiana Hondia. Także no zobaczymy, może dobra to będzie alternatywa w tym sensie, że no szybki zbiór będzie niż inne. Lepiej tą wodę wykorzysta wiosenną. No i na pewno na wiosnę szybciej wystartuje, także też trzeba będzie tutaj, jak to mówią, przylecieć szybciej azotem. Tu jest najwięcej, jak to mówię, Hondi zasiane, bo po prostu no, były swoje nasiona. I dlatego jest. Tu już jesteśmy na pszenicy Bosporus.
No ta pszenica Bosporus naprawdę, naprawdę jest śliczna. Jest śliczna, jest, no, reklama jej jest taka, że jest łatwa w uprawie. Być może, bo naprawdę ślicznie wygląda, ma też po 3-4 rozkrzewienia. Jest przede wszystkim zdrowiutka. Nie ma tam naprawdę jakichś, no jakiś tam, żeby septerioza czy coś takiego. Naprawdę jest ładnie. Najgorzej jest tutaj odmiana oścista Wilejka. Nie wiem, jaka jest przyczyna. No w każdym razie, czy agregat za głęboko poszedł, czy coś. No ale w każdym razie brzydko wygląda, jest dużo, dużo takich mijaków. Jako pszenica, <clears throat> no jak pszenica, ale jakiejś rewelacji nie ma. Są po prostu te odmiany, które mam tam zasiane, są <clears throat> dużo ładniejsze. No ale to jest najsilniejsza, jako największa mrozoodporność tej odmiany. No tak jak gadam, ten Bosporus to naprawdę wygląda rewelacyjnie. Jest ładny. Tak samo ta Spirella, no i Hondia to moim zdaniem, no niektórzy są mniej zadowoleni. No to są wszystkie uprawiane tutaj na czwartej A, czwarta B. Tego roku był tutaj, tak jak mówiłem, duży poplon, wyciągnął wodę doszczętnie. Dłuższy czas to nie chciało schodzić. No ale już jak zeszło, to już na razie jest bardzo dobrze. <clears throat> Jest odchwaszczone ekspertem. No myślę, że na wiosnę tak trzeba poprawiać, bo zawsze gdzieś tam coś przypuści. Te dwuliścienne habra z takich rzeczy, a aby tylko miotły załatwiło, a na wiosnę to już jakiś tam fluroxypyr <clears throat> coś tam się pryśnie i to nie ma już problemu na wiosnę, na chwasty dwuliścienne. Tak jak mówię, tutaj ta odmiana Spirella to rzuca się od razu, bo to jest jak łąka. A wszystkie są odmiany siane, bo były próby kręcone i w granicach 150 kg żadna nie jest przekroczona więcej. Także zobaczymy. Jest jeszcze taka odmiana, ja jej nie mam, znaczy się miałem tamtego roku. Oścista, to jest Syngenty Euklide.
Bardzo ładna odmiana, niziutka, szybko startuje. Bardzo wczesna, jest najwcześniejsza, szczerze mówiąc, z odmian, których miałem. Tylko że ona jest bardzo słabe, podstawę źdźbła ma. Naprawdę trzeba dobry środek, nie żałować na pierwszy zabieg, bo jak się oszczędzi, to później już jest naprawdę, no nie ma aż takiej rewelacji. Tutaj jeszcze chcę pokazać, <clears throat> właśnie przyjdziemy na te pole. Tu są jeszcze cztery odmiany pszenżyta ozimego, krótkosłomę. Wszystkie pszenżyto. No pszenżyta, tak jak tutaj widać, po prostu praktycznie niczym się nie różnią na pierwszy rzut oka. Tam jest odmiana Kasyno. Później tutaj jest zasiana odmiana Gringo. Gringo jest zasiany drugi rok. No i u mnie już ostatni, ze względu na to, że zawsze jakieś tam zamieszania będą tych nasion. Tego roku doszło dwie nowe odmiany. Jeszcze wczoraj dwie nowe odmiany zasiane, która jedna jest Probus, też niziutka odmiana. I jeszcze jest odmiana Belcando. No to tak jak mówię, zobaczymy, jakie to będą, bo krótko słoma, ale nie wiem. Tutaj szczerze mówiąc jeszcze zrobiłem analizę ziemi, bo chociaż wszystko rośnie, a próba ziemi wyszła mi, że jest niziutki, niziutki potas. Tutaj była łąka koniczyna, tu się pasły 20 lat krowy. I szczerze mówiąc drugi rok uprawiam tutaj zboże. No i okazało się, że jest słabe pH, bo jest chyba 5,2, ale niski. Fosfor jest dosyć w średnim, a potas jest niski. Także no potas jest naprawdę niski, bo jest w granicach 10. <clears throat> Wczoraj no to było zastosowane po 200 kg polifoski tytan. Ona ma tam 6,25, 25. No sucho było, no to mogło się to nie za bardzo rozłożyć. Teraz to na pewno działa, bo już widać, jak te zboża wyglądają. Tutaj jest właśnie ta odmiana pszenicy mewa. Tak jak widać, ta mewa, ona jest zasiana 180, bo ona wymaga większego siewu.
Jest ładnie już rozkrzewiona. Trochę nam tutaj zwierzyna niszczy to lata i nic jej nie zrobimy tutaj. Tutaj się trafiają takie różne przebarwienia, <clears throat> ale nie wiadomo, czym to jest spowodowane, bo tak jak mówię, tutaj jest akurat 20 ary specjalnie zasiane na oborniku, mocno było nagnojone, także jest, no i jeszcze ten nawóz, który tam się przyleciało szybszym biegiem, no ale coś tam wpadło. <clears throat> No i zobaczymy. Wczoraj jeszcze, szczerze mówiąc, rzuciłem pogłównie w granicach, no myślę, że dobrych 100 kg na hektar soli potasowej. No rzuciłem to pogłównie ze względu na to, że wyszedł ten niski, niski poziom. No ale to tak jak to mówią, rozsypało się, no i coś tam na pewno będzie. Nie wiem, dlaczego jest niby niski ten, a zboża naprawdę ładnie rosło. Tutaj mam pszenżyto po pszenżycie posiane, szczerze mówiąc, no ale było przysiane takim poplonem, tak samo łubin z gryko i owies. Był potężny ten łubin, że musiałem dużym ciągnikiem, <clears throat> akurat znajomy mi pożyczył ciągnik z dużym pługiem. Także przywaliło się to mocno. No i jest fajnie, bo naprawdę deszczu tutaj może spaść duża ilość. Duża ilość i po prostu wszystko to wypije, bo po prostu widać, ile tutaj jest próchnicy. To już jest właśnie te pszenżyto Gringo. <clears throat> Także no takie same wygląda Belcanto. Jest naprawdę bardzo ładnie, ładna odmiana, też mi się podoba, ale ten Probus też bardzo ładnie wygląda. No są to pszenżyta niziutkie. Ja tego roku, szczerze mówiąc, na odmianie Kasyno i odmianie Gringo przekroczyłem 10 ton. Także zasiałem, jak to mówią, rzepak, ale przyznam szczerze, było lepsze stanowisko, ale może teraz troszkę na niektórych kawałkach żałuję, bo przy takim plonie pszenżyta no rzepak mi tego nie da. No chodzi o zmianowanie, no ale wtedy już idą poplony i to dobry poplon gęsty dostanie nawożenie i może nie dlatego co rzepak, no ale złe plony nie są. Także tak to wygląda. Są zboża ładne. No i teraz czekać tylko, aby do wiosny ładnie przyzimowały. Środek też bardzo ładnie podziałał. Ziemia jest, szczerze mówiąc, czyściutka. Nie ma tutaj Żadnego chwaścika, ani miotły. No miotła jest tutaj najważniejsza dla mnie, bo resztę dwuliścienne to tam nie przeszkadzają mi i tego się tam nie boję. Także zobaczymy. Jeszcze kupiłem kredę i szczerze mówiąc jeszcze rzucę po 300 kg. Jak się uda, a myślę, że się uda, no to po 300 kg jeszcze rzucę pogłównie kredy. Może tego roku właśnie jeszcze, dopóki jest ładna pogoda, suche są zboża praktycznie pod wieczór, także rzuciłbym jeszcze po 300 kg kredy i przez zimę to się ładnie rozłoży. I na wiosnę azot i ma być. Dziękuję.